Pozwolenie sobie na odczuwanie emocji to nie słabość, lecz odwaga. Brené Brown. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Możesz zamknąć oczy lub skupić wzrok na jednym punkcie. Teraz weź głęboki oddech. Wdech przez nos i spokojny, długi wydech przez usta. Jeszcze raz wdech i powolny wydech. To, co teraz czujesz, nie jest niczym złym. Nie musisz niczego powstrzymywać ani naprawiać. To po prostu fala emocji. Jak każda fala, po spiętrzeniu się opadnie. Wiem, że w tej chwili możesz czuć przytłoczenie emocjami. To zupełnie naturalne, ale to, że tutaj jesteś, oznacza, że masz odwagę, by zmierzyć się z tym, co czujesz, a ja pomogę ci przejść przez ten trudny moment. Oddychaj głęboko i podążaj za mną. Daj sobie chwilę, by zauważyć to, co jest teraz w tobie. Zwróć uwagę na myśli, które mogą cię przytłaczać. Czy jest jakaś konkretna myśl, która sprawia, że czujesz się tak emocjonalnie? Teraz zauważ pojawiające się odczucia w ciele. Może to napięcie w klatce piersiowej, ścisk w gardle, może ciężar na ramionach. Po prostu zwróć na to uwagę, bez oceniania.
Teraz nazwij emocję, którą odczuwasz najsilniej. Powiedz sobie w myślach na przykład: to jest smutek, to jest lęk, to jest frustracja. Nie musisz mieć pewności, czy dobrze ją określasz. Wystarczy, że spróbujesz. Pozwól sobie teraz, by zaakceptować to, co się w tobie dzieje. Zaakceptuj, że ta emocja jest tu teraz z tobą. Nie walcz z nią. Powiedz sobie, to, co czuję, jest w porządku. Mam prawo czuć to, co czuję. Teraz delikatnie wydłuż i pogłęb wdech. I długi, odprężający wydech. I nie przestawaj. Jeszcze kilka razy. Pamiętaj, twoje emocje są jak fale. Pojawiają się i odchodzą, a ty jesteś czymś znacznie większym niż każda pojedyncza fala. Jesteś całym oceanem. Kiedy poczujesz, że to już odpowiedni czas, spokojnie, delikatnie poruszaj palcami dłoni i stóp. Jeśli masz zamknięte oczy, powoli je otwórz.
Wszystko jest w porządku. Wszystko jest dobrze. Dasz sobie radę. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Wszystkiego dobrego.